Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym rewolwerowcu, znaczy cześć, ja jestem Lucky Luke bardziej. Dzisiaj to jest ten moment, kiedy wbijamy Golda cztery, wierzę w to. Mam mega motywację, musi się udać kiedyś, musi się udać. Jest pierwszy, one more. Cztery strzały, dwa fragi, tak jest, Mervo.
Tu du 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 tu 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 ru, tu tu tu. Tu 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 du du tu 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 ru, tu tu tu. Tu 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 ru, du tu tu du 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 dum tu du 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 tu tu. Tu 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 ru, du tu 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 ru, du du tu. Tu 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 ru, du tu.
O, wchodzą. Powinien dostać. Uuu. He's low. A, ja sam już jestem. Ale głupio zrobiłem. Wiecie, głupio zrobiłem, bo nie wiedziałem, że jestem sam. No i niestety trafiłem na ziomeczka, który napisał, że jest z Portugalii, ale nic nie mówił. Szkoda, bo chciałbym sobie pogadać zawsze troszeczkę w takim meczu. Czemu on się ustawił tuż za mną? Co on... Co to ma być? Cofam się trochę. Z góry patrzę na pozycję, muszę korzystać z przewagi rewolwerwo na odległość. Tam jest scout gdzieś daleko. Szkoda, że scouta nie zabiłem. Dobra, obaj są obici, nie? Mają bardzo mało. Obaj są na jeden strzał z rewolwerwo. Ojej, przecież przeładowałem. Co jest? I jeszcze jeden tu gdzieś. To ciało, jakaś noga wygięta. Gdzie on jest? Skubaniec gdzieś uciekł. I dostał z nejda, słuchajcie. Ale porobieni. <laughs> Dobry meczyk, podoba mi się. Wezmę skauta mojemu, może się przyda. Nieźle. Dostał? Co ja na, na rangi trafiam, nie? Ale, ale awansu? Nie, Gaben uważa, że to jest moja ranga. Kurczę, sześć zero. Wygrywamy cztery zero, ja mam sześć zero, same zabójstwa i nic więcej. Nie, nie, nie ginę. Jak nie będzie awansu, no to się będę wściekał coraz mocniej. Musi być awans w końcu. No ciekaw jestem, czy tutaj przyjdą z Ivy chociaż raz. No, oni biegną mainem po prostu. U.
Here, low H P. Side, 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 side. Przebieg, nie? Thank you. Dobra, nie chciałem ginąć. Dobrze, że mój mi pomógł. Mam asystę. Że ładnie się mój miał zachować. Wiedział, wiedział o co chodzi. No ten, z tego skauta tam... Low. No i kolejny, dru-, drugi frag z nade'a w tym meczu. Co się dzieje? <laughs> Second kill with nade, my friend. O, dobry meczyk. Patrz, jaki mołotow tam na, na dach mój rzucił. Tego mołotowa. U. U, hedzik wszedł. On dzięki temu, że kucnął, bo ja nie celowałem. O, mój się odezwał. You can speak. No to lecimy z nimi, słuchajcie. No siedem zero trafiłem na jakiś nie za dobrych graczy. Kupiłem moją autosnajpę, podniósł ją <laughs> i teraz będzie grał tym. Także może być ciekawie. One ladder room. Wybieg. Albo się schował z powrotem. Może się... Staram się nie zginąć dzisiaj ani razu w tym meczu. Wykrakałem. Niestety. A mój... Dlaczego no scope, ziomek? Skup się. Dlaczego no scope'y? Why no scopes, bro? No nic, lecimy teraz z pistoletówką i trzeba szybko wygrać ten meczyk. Aha, musiałeś powiedzieć, że tu jesteśmy. No sprytne. Nic, nikogo? Super. Ciekawe, gdzie jest drugi. Nie chcę plantować, on mówi, że awczy. No dobra, no to plantuję. I lecimy po ostatniego fraga w takim razie, skoro awczy. Ale niech mój zabija. Jednak awczył. Zabity? No i co, drugi znowu awczy? Chyba tak. Lecę po ostatniego w takim razie i robimy ostatni frag. Z rewolweru czy z czego go zabić, co? Z rewolweru. Trzeba nabijać fragi na StatTraku. <laughs> A musiałem trochę pomyśleć, jak to rozegrać. No to nic, no bardzo łatwy meczyk. Lecimy w takim razie szybko z kolejnym. Oczywiście standardowo dostaję odznakę tutaj rewolwerowiec na sam koniec. To jest bardzo częste. Nie da się wyjść z Gold trzy.
Nie da się. No to mamy Inferno, bardzo dawno nie, gra- nie grałem na tej mapce. Czy mój kolega kupił chociaż Kevlara? Nie kupił nic. Oszczędza forsę. U. Coś lepsi zawodnicy są. Ale dobra, pierwszy short, short. No i mamy to! Dwa piękne fragi z rewolwerwo. Dobry początek. Why don't you buy anything, bro? Buy. One short. No to tylko na mnie wybiegł! W ogóle olał mojego na B S-ie i tylko wybiegł celując we mnie? Jak ja bym chciał awansować wyżej, ja nie chcę się bawić na, na takich rangach. Nice. Chcę grać wyżej z moim rewolwerwo, no. Leży jeden. Się nawet już rewolwer versus kałach wygrywam na luzie.
Last one.
Już naprawdę się nauczyłem tym grać, że trzeba strzelać, schować się. Nie wychylać tak bez sensu, tylko cały czas takimi prefire'ami grać, nie?
Minus thirty.
No, dostał mocno. Ale ja też oberwałem. Idę od longa, go obiegnę naokoło.
Nice try.
Thank you. Nie wyszło. Akurat najgorszy timing, jaki mógł być, nie? Że tutaj mnie nie zauważył.
Uh, long.
No i właśnie tak, to jest, to jest, słuchajcie, taktyka grania z rewolwerą, nie? Takie wych, wys, wychylanie dosyć takie schodkowe, bym powiedział. I have bomb. One more long.
Okay.
Ale dostał w nogę, co? Robimy to! Słuchajcie. O, hak. Już myślą, że cheatuję, nie? <laughs> Przez przypadek... Ale oberwałem. Uciekł? Uciekł. Myślałem, że go tam dopadnę tym mołotowem. Kurczę, szkoda. Bo on zupełnie przez przypadek mi takiego heada sprzedał. Ja bym na ich miejscu teraz poszedł do apsów.
Fuck, long.
Did you do, did any, did you do any damage?
Minus twenty-two.
No to to jest za mało, żebym jednym strzałem z rewolwerwo zabił, niestety. Czy co oni kombinują teraz? Ale się czają. Ciekawe, gdzie jest drugi.
Dostał. Słuchajcie, jeden, jeden tylko strzał z rewolweru teraz. osiemdziesiąt osiem w dwóch! Ale szkoda tego!
My bad.
Ale ładnie się poruszał. Niepotrzebnie zużyłem granat, widzicie, na, na takie sytuacje muszę mieć... Muszę mieć nade'a jeszcze. U, taki fleszyk. Nice.
Fuck.
O.
Last uh, low.
Ktoś zaczął grać rewolwerem również u przeciwników. Posłuchajcie, mo- mocno zostali obici. Dobra. Dobiliśmy ich nade'ami, no jeszcze jeden tam gdzieś. One more, short. Znowu mi uciekł, za każdym razem identycznie, słuchajcie, jak rzucam mołotowa, to oni akurat stąd znikają. Dobra, ale mam dzisiaj dobrą celność z rewolweru, bo naprawdę, naprawdę dobrze mi się gra. Dobrze mi się celuje. Spróbuję ich obejść od tyłu, zagramy sobie ostatnią rundę. Uuu. Zupełnie <laughs> inaczej on mi akurat stąd wychylił, ale tam biegał kurczak. Powinienem na to zwrócić uwagę, bo tam biegał kurczak i mogłem się tego spodziewać. No nic, idziemy po terro teraz.
Along. Up. What? Minus fifty.
Wow! I did minus forty. W ogóle, że ja go nie mogłem tyle razy wcześniej tam trafić. To było mega słabe, no ale mój też się nie popisał niestety. Szkoda tej pistoletówki bardzo. Nice. Widzę, że mój tam agresywnie pogrywa.
I got got.
No to wchodzimy we dwóch.
Uh, I got short.
Jejku, no nie dało się podbiec! Byłem tak... Byłem tak zatrzymywany, ale ładny, ładny skin. A nie, to nie jest skin mojego. Dobra.
Oh fuck.
Good job. Dobrze, że tego nie przegraliśmy. To, to, to była ważna runda, żeby jej nie przegrać akurat. Ja mogłem, mogłem poczekać na mojego, ale myślałem, że tamten się będzie chował i pozwoli mi wbiec i zaplantować i że będzie to tak lightowo dosyć. Kurczę!
So fucking
Balcony very low.
stupid weapon.
Jeden hit! On dostał jeden.
No one hit.
ten seconds. Job! Widzicie, mam dobrego ziomeczka dzisiaj w meczu. A ten zaczął drugi grać rewolwerem.
Uh,
One long, low, low H P. And side. Nie do końca mi ten mołotow wpadł tak, jak chciałem. Gdzie?
oh my.
Tutaj jest. Czy oni tu we dwóch grali tak naprawdę w B S a, nie? To był tak, ten mołotow to był dosyć zabawny. Ja byłem w ogóle ciekaw, na ile to poleci tak, jakbym chciał.
How did I miss him?
To była kompletna... Hmm, jak to powiedzieć? Jak się mówi na coś takiego nowego, nieprzemyślanego? Zgubiłem słowo. Oj.
Fuck. Uh, short.
What? Ale nas szybko zruszało. Ja przez to, że się musiałem cofnąć po bombę, to zapomniałem, że mam gorszy resp. A tutaj na Inferno timingi są bardzo istotne.
One side. Pit low.
Czy od razu heada dostałem, naprawdę? He was long.
Uh, good.
No i mój, słuchajcie, ich wykończył. W pierwszym meczu było łatwiutko. Thank you for the game. W drugim już było zdecydowanie ciężej. No i oczywiście oznaka rewolwerowiec, prawda, jakże mogłoby być inaczej. I mój tutaj ładnie, taki sam mamy wynik, a ja dwadzieścia cztery punkty dwadzieścia pięć. Czy to jest ten moment? Gdzie jest Gold cztery? Słuchajcie! Co się dzieje z tą serią? Ja cały czas wygrywam mecze! Tak się nie da! Co, co ja mam zrobić, słuchajcie, z, z tą serią, nie? No cały czas, cały czas Gold trzy, siedemnaście już zwycięstw, cały czas wygrywam. I co, czy ja mam zakończyć tę serię? Czy ktoś z was się spotkał z taką sytuacją, że... Czy, czy jest coś takiego naprawdę, że jak ja używam rewolweru, to jakiś jest w ogóle blokada antytrolling, czy coś w tym stylu i nie jestem w stanie nawet zagrać z wyższymi rangami? Po prostu nie, nie dobiera wyższych. Ja już to miałem od samego początku tej serii. No szkoda, bo ja bym chciał pograć na jakichś ciekawszych rangach samym rewolwerem i się nie da. I, i zupełnie nie wiem, słuchajcie, co robić teraz z tą serią. Zupełnie nie wiem. Jest taka fajna seria, tak mi się fajnie gra rewolwerem i co? I Gaben uznał, że kurczę, Gold trzy to jest wszystko, Mervo, co możesz zrobić. Wszystko. Nie dajemy ci wyższych rang. Przecież w poprzednim odcinku Silvera jeden mi dobrało do drużyny. Dlaczego? Nie wiem.
Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli ktoś z was jest nowy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć. Nie wiem, co robić z tą serią, zupełnie nie wiem.